Hurra! Owce, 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 ja chcę achievement, ja chcę achievement, znalazłem owce, owce, owce. Mamy owce, hurra! Owce, już mam 8 wełny, bitch. Jeszcze tylko 3 mi potrzebne i miecza nie mam. Trudno. Zrobię sobie miecz. O tak, owce, owce, owce. Nie mam cobblestone'a. Szlag. Bijemy ręką owce, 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 owce. Owce, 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 owce. Owce, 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 owce. Owce, owce, owce. Owce, dobra, dobra. Ogar, ogar, ogar. Już, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Na razie, cześć.